Witajcie. Logarytmy, jak obliczamy. Tutaj mamy prosty przykład. Pokażę Wam, jak zrobić to dwiema metodami. Zacznijmy od pierwszej podstawowej. Jak byśmy rozwiązali ten, ten, to zadanie? Więc pytanie jest następujące. dwa do jakiej potęgi da, miałoby się równać osiem pierwiastków z dwóch? Typowe równanie wykładnicze, tak? Także postaram się tutaj tą, tą prawą stronę, prawda, zamienić na dwójkę w odpowiedniej potędze. Teraz tak, osiem to jest dwa do potęgi trzeciej, tak, prawda? Dwójka, pierwiastek z dwóch to jest dwa do potęgi jedna druga. Czyli mogę zapisać, że dwa do x równa się dwa do potęgi trzy plus jedna druga, czyli trzy do potęgi, dwa do potęgi, trzy razy dwa, sześć plus jeden, siedem drugich. Czyli mamy coś takiego, dwa do potęgi x równa się dwa do potęgi siedem drugich, więc x będzie się równało siedem drugich. To jedna metoda. Teraz inna metoda. Ja tutaj może sobie wytrę, tak? Pamiętacie może taki wzór, który tutaj nam się przyda. Ja go napiszę. Logarytm o podstawie a. Tutaj jeżeli mamy a do potęgi n tej, prawda, to się równa po prostu n, tak? Czyli ta, ta, ta potęga. Oczywiście jest to y, pewna forma wzoru szerszego, prawda? Czyli mamy tutaj a, b do n tej, tak? To moglibyśmy napisać, że to jest n. Tutaj mamy logarytm n razy logarytm a z b, tak? Tutaj, jeżeli chciałbym to kontynuować, to byłoby logarytm a z a, tak? Ale to, to wiecie, że to jest równe jeden, tak? Także to jest po prostu n. Dobrze, jeżeli to wiemy, to możemy to wykorzystać. Zadam sobie pytanie, na które już tak naprawdę mamy odpowiedź, tak? Bo zrobiliśmy ją sobie wcześniej. osiem pierwiastków z dwóch, co, jakbyśmy chcieli przedstawić to za pomocą dwójki w odpowiedniej potędze. Co to by było? osiem. No to wiadomo, że to jest dwa do trzeciej. Tutaj pierwiastek z dwóch to byłoby dwa do jednej drugiej. Czyli w efekcie mielibyśmy dwa do potęgi trzy i jedna druga. Tak? A to jest dwa do potęgi siedem drugich. No, tą robotę zrobiliśmy tu poprzednią, także widzimy, że osiem pierwiastków z dwóch to jest dwa do potęgi siedem drugich. No dobrze, wracam do mojego pierwotnego przykładu, czyli mamy nasz logarytm, tutaj dwa, a tutaj mamy dwa do potęgi siedem drugich, prawda? Więc według prawidła To będzie siedem drugich. No a tutaj logarytm o podstawie dwa z dwóch, co jest równe jeden, czyli więc na koniec mamy siedem drugich. I to jest odpowiedź. No i oczywiście nasz wynik trzeba by, trzeba by sprawdzić, czy to, co uzyskaliśmy, jest prawdą. Tak, prawda? Także ja tutaj napisałem znowu ten logarytm. No i odpowiedzmy sobie na pytanie, czy dwa do potęgi siedem drugich, czy to jest faktycznie osiem pierwiastków z dwóch? No dobrze, no to spróbujmy to przekształcić. dwa do potęgi siódmej, tak? Ale to jest siedem drugich, czyli tutaj trzeba by dać pierwiastek. Spróbować rozwikłać taką zagadkę, czy to jest równe osiem pierwiastków z dwóch. Dobrze, to tutaj pobawmy się tą potęgą dwa do potęgi siódmej, tym, tym wyrażeniem. Ja zapiszę może to tak, dwa do potęgi trzeciej razy dwa do potęgi trzeciej. Już chyba czujecie moją intencję, co ja tutaj próbuję zrobić. To jest osiem, to jest osiem i to jest dwa, prawda? Czyli mamy coś takiego. Pierwiastek z osiem razy osiem, tak? Razy pierwiastek z dwóch. A to jest wiadomo, że osiem, prawda? Ktoś by chciał policzyć, to jest pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, czyli osiem, ale jeżeli mam dwie liczby pod pierwiastkiem, no to wiadomo, że to będzie jedna liczba, czyli w naszym przypadku osiem. Czyli osiem pierwiastków z dwóch. No, sprawdzenie nam się udało, czyli odgadliśmy odpowiedź. Także zadanie dość proste. Moją intencją było to, żeby pokazać Wam, że można to rozwiązać dwiema metodami, także te logarytmy nie są takie straszne. Zapraszam do kolejnych przykładów. Teraz już może troszkę szybciej. Drugi przykład. Pytanie jest oczywiście, do jakiej potęgi musimy podnieść pierwiastek z trzech, żeby otrzymać trzy do minus drugiej. Tak, czyli znowu mamy równanie wykładnicze proste, dość proste. trzy do jednej drugiej do potęgi x, tak, równa się trzy do minus drugiej. Ja już sobie tutaj zdejmę ten nawias, tutaj mnożymy potęgi, prawda, czyli jedna druga x równa się trzy do minus jednej drugiej, minus dwóch, przepraszam, jedna druga x, czyli tutaj potęgi mają się równać, tak, jedna druga x musi się równać minus dwa. E, mnożę sobie przez dwa, czyli x równa się minus cztery. Tak, to jest, tutaj jest, jest odpowiedź. Dobrze, albo drugą metodą z wykorzystaniem, z wykorzystaniem wzoru. Ja tutaj może zmienię kolor. To byłoby, wiemy, że to <clears throat> minus dwa możemy wyrzucić przed logarytm, czyli mielibyśmy coś takiego.
Dobrze. Prawda? A to jest rzecz dość prosta, tak? Bo pytanie jest minus, pierwiastek z trzech do jakiej potęgi trzeba podnieść, żeby dostać trzy? No to nic prostszego. Wiadomo, że to trzeba podnieść do potęgi drugiej, prawda, żeby dostać trzy. Czyli to wyrażenie tutaj, ten nasz logarytm o podstawie pierwiastek z trzech z trzech jest równy dwa. Tak? Czyli tutaj całe to wyrażenie to będzie się równało minus dwa razy dwa, czyli cztery. Przepraszam, nie cztery, tylko minus cztery oczywiście. Minus cztery. Czyli wynik jest taki sam jak w, w poprzednio. No oczywiście możemy sobie sprawdzić, czy jest to prawda. Sprawdzamy, czy to, co otrzymaliśmy, jest prawdziwe, czyli czy pierwiastek z trzech podniesiony do potęgi minus czwartej, czy to będzie, czy będzie się to równało trzy do potęgi minus drugiej. Tak? To może lewa strona, przepraszam, prawa strona, trzy do minus drugiej to jest jedna trzecia do potęgi drugiej, a jedna trzecia do potęgi drugiej to wiecie, że to jest równe jedna dziewiąta. Sprawdźmy tutaj pierwiastek z trzech do potęgi minus czwartej, czyli to jest, napisałbym, że to jest jeden podzielić przez pierwiastek z trzech do potęgi czwartej. Tak? No oczywiście tutaj to równałoby się pierwiastek z trzech do potęgi czwartej. Ja może to tak brzydko zapiszę, ale każdy z Was będzie widział, co to jest. Oj. Cztery pierwiastki aż tutaj, prawda, bo potęga czwarta, czyli cztery razy ten sam element muszę przez siebie mnożyć. No to takie dwa to są. Tutaj mamy trzy i tutaj mamy trzy, prawda, czyli w efekcie mam jeden podzielić przez trzy razy trzy, czyli jedna dziewiąta. Czyli widać teraz, że obie strony się sobie równają, prawda, tutaj. O. Czyli poprawnie rozwiązaliśmy zadanie. Dobrze, prośba o komentarze, co jest niezrozumiałe, co powtórzyć, czy ewentualnie rozwinąć. Do zobaczenia, do następnego razu.